Wrócę do jeszcze dosyć dziwnego wydarzenia, delikatnie rzecz biorąc. Mianowicie pewnie Państwo o tym wiedzą już, że to do parlamentu kanadyjskiego został zaproszony w tych dniach prezydent Żeleński oraz w obecności premiera Ukrainy oraz parlamentarzystów kanadyjskich zgotowano serdeczną owację nie tylko Żeleńskiemu, ale zgotowano też serdeczną owację byłemu SS-manowi ukraińskiemu. No, można mu pogratulować, że w wieku 98 lat tak się dobrze trzyma. No, jakim był człowiekiem, to mi trudno osądzać, bo przecież odpowiada się indywidualnie. No niemniej jednak te SS Galizien to zapisało się raczej czarną zgłoską w historii II wojny światowej. Owszem, były oddziały SS, które były regularnymi oddziałami wojskowymi, które po prostu były frontowymi oddziałami wojskowymi, ale też były też i takie, które dokonywały zbrodni i SS Galizien do takich się zalicza. Warto to powtarzać i warto to pamiętać. Z tym, że ciągle zadziwia mnie fakt, że Żeleński, który jest Żydem, zresztą nie on jeden w aparacie państwowym Ukrainy. Była kiedyś taka sytuacja, że jak przyjeżdżał premier Netanyahu z Izraela, to przyjeżdżał do Ukrainy, gdzie zarówno premier, jak i prezydent byli Żydami. To był jedyny kraj na świecie poza Izraelem, gdzie zarówno premier, jak i prezydent byli Żydami. Zadziwia mnie, że przecież ci ukraińscy Żydzi doskonale chyba wiedzą, co się działo w czasie II wojny światowej, ale widocznie na tym etapie mają jakieś inne plany. No zobaczymy. Ja stawiam na to, że oni sobie o tym na pewno w pewnym czasie przypomną.
Zelensky's speech received at least a dozen standing ovations. There was also one for this man, a 98-year-old Ukrainian Canadian who fought for Ukrainian independence against the Russians during the Second World War.